To jestem ja, na serwerze, gdzie najważniejsze są pieniądze, a gracze są gotowi zabić, by się wzbogacić i trafić do topki zarobionych pieniędzy. Oto DONUT SMP na craftcube.pl. To tutaj każdy przedmiot ma swoją wartość i można go sprzedać. Jednak da się to zarobić jeszcze w jeden sposób, a dokładniej na zleceniach. Każdy gracz może wystawić zlecenie za głowę swojego wroga, a gdy to zrobi, to wszyscy łowcy głów zrobią wszystko, by zgarnąć nagrodę. I tu pojawia się problem, ponieważ ktoś wystawił 10 milionów dolarów za moją głowę. Dobra, moi drodzy, jestem na DONUT SMP i ziomek jakiś do mnie napisał, czy ocenię jego bazę. Bardzo chętnie. Dobra, tepam się do niego. Szczerze, jestem mega ciekawy, co ma. Dobra, 5 sekund do teleportacji. Proszę, żebym tylko nie zginął. Proszę nie trap, proszę nie trap. Dobra, nie ma trapa, nie ma trapa. Jest baza normalnie. Okej, ja mam ocenić jego bazę, ta? Dobra. Ja pierdzielę, ty, jakie ma tu przedmioty. Ej, to są sety normalnie najlepsze? What the shit? Ej, dobra, on ma tu normalnie staszek jak na donacie. No jakie to są itemy? Okej, dobra. Mam pewien pomysł. I jak się domyślacie, wcale on nie był dobry dla tego gracza. Dobra, słuchajcie, tylko dobra, mam pomysł, żeby go zabić. A żeby go zabić, to bym musiał... Kurde, nie mogę tutaj wywalić krystali, bo przecież on normalnie ten. Mazurek, mega fajna baza. Pokazać ci swoją. Dobra, odpisz mi, odpisz mi. Nie chcę zniszczyć. Ja mam pomysł generalnie, żeby go zabić, tylko żeby go zabić to... Okej, on też już się przygotowuje generalnie do tego, żeby chyba się ze mną bić. Dobra, on nie odpisuje. Dobra, czekajcie. Dobra. Dobra, robię to, chodź tutaj. O fuck. No nie, dobra. Zaczynamy imprezę. Dobra, po totemie. Fuck, po moim też. Dobra. Fuck, zaraz zniszczyłem Stasza. No umieraj, czemu ty nie umierasz? Leży! Leży, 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 let's go! Ale wysadziłem itemy. Ja pierdzielę! Dobra, słuchajcie, patrzcie to, jakie to są przedmioty! Ja to wszystko zawijam. Daj mi szybko szalkery. Nie daruję ci tego! O fuck! No dobra, jest afera, widzowie. Dobra, ja to wszystko zawijam. Ja pierdzielę. Ej, co jest? Na twoją głowę wystawiono zlecenie? 10 milionów? Nie wierzę! Dobra, patrzcie, to ją czaszkę normalnie przy niku. Nie, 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 nie. Zlecenie na 10 milionów. Ja pierdzielę. No to jest przesada. Tak jak widzicie, przez mój głupi błąd zaszedłem za skórę jednemu z najbogatszych graczy na serwerze, a on postanowił się zemścić. Przez co będę musiał jakoś przetrwać przez 24 godziny, bo dokładnie po tym czasie ono wygaśnie. Ja pierdzielę, on jest jednym z najbogatszych graczy, on ma 12 milionów. No to się nieźle wpakowałem. Jednak najpierw ukradłem wszystkie jego przedmioty. Dobra, zawijam dosłownie wszystko. Te wszystkie totemy lecą do shulkera. Nie wierzę w to, co tu się wydarzyło w ogóle. Zawijam te wszystkie shulkery. Ender chest, wlatuję to tutaj. Ej, dobra, co to są za... Ja pierdzielę, jakie to są sety! Ej, dobra, ja nie wiem, czy wy to widzicie, ale to nie jest normalne. Ej, to są najlepsze sety na serwerze. Ja pierdzielę, dobra, to jest niemożliwe dla mnie. Patrzcie to, patrzcie to, jakie to są przedmioty. Cały shulker przedmiotów. Dobra, słuchajcie, widzowie, ja jestem tak bogaty w tym momencie, że to jest koniec. Kurde, buty wysadziłem. Ja pierdzielę, dobra, jeszcze miecze tu są. Netherite'owe. Dobra, i reszta to krystale i obsydian. Spoko. Dobra, to są ostatnie przedmioty i stąd zawijam, bo ja się boję, że on tu po prostu wróci i on mi nie odpuści, nie? Ograbiłem dosłownie całego tego stasza. Jednak był problem, ponieważ cały czas miałem zlecenie 10 milionów za moją głowę, przez co Każdy gracz chciał mnie zabić, a ja postanowiłem, że nie będę się ukrywał. Więc oczywiście nie zamierzałem przestać tepać się do graczy. Jeśli jednak nie uda mi się przetrwać tych 24 godzin, to będę musiał rozdać jednemu z was 500 zł do portfela. Więc już teraz zostawcie lajka, zasubskrybujcie ten kanał oraz podbijcie ten film, bo możliwe, że ktoś z was zgarnie właśnie tę kasę. I tak, wbijajcie na Donut SMP na craftcube.pl, bo naprawdę warto. Dobra, moi drodzy, patrzcie to. Pełny shulker totemów, a tutaj taki set. To jest lepszy set niż mój. Ja w to nie wierzę. No patrzcie to, nie? Miecz tak samo, lepszy niż mój. Cały shulker pełen totemu. Szczerze, ja w to nie dowierzam. Więc żeby trochę ochłonąć, wróciłem na spawna i otworzyłem rzadki klucz, ponieważ każdy co godzinę dostaje go za darmo. Dobra, otwórzmy, moi drodzy. 4 bloki diaksów. No mogę to sprzedać po prostu. Mam kurde mega dowolone przedmioty, no i w sumie jest na mnie zlecenie, ale nie mogę się ukrywać. Więc zacząłem tepać się do graczy. Dobra, słuchajcie, kupmy sobie jeszcze staka krystali, trochę więcej. Aha, ja nawet pieniędzy nie mam, ty. Ja nie mam w ogóle pieniędzy, o co tu chodzi? Na pewno by się przydało coś sprzedać. Jednak najpierw tepnąłem się do gracza. Dobra, jest jakiś ziomeczek, tepam się do niego. Tepnął mnie, tepnął mnie. O fuck, o fuck, o fuck. Dobra, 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 dobra. On nie ma przedmiotów. Ile pereł rzuca, co jest? Kurde, uciekł mi, uciekł mi. Cholera jasna, ty, ale widzicie? Przestraszył się mnie, no wyglądam ogólnie groźnie. Więc zacząłem tepać się dalej. Okej, tu jest jakiś ziomek. To sojusz TPA, no wiadomo, że tak. Oho, tepnął mnie, tepnął mnie, tepnął mnie. Nie wierzę. Ja pierdzielę, pod jakąś wodą jestem, no co to ma być? Jest ziomek! Siema, dawaj bratku! Let's go! Ja go zabiłem? Gdzie on jest? O, tu jest, tu jest! Leży, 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 dobra, let's go! No niestety nie miał za dużo przedmiotów, więc po prostu tepamy się dalej. Szlufa Gaming tepnął mnie, dobra. Znając życie, będzie to jakiś mocny trap. Okej, naprawdę uciekł. Gdzie on rzucił perłę? Dobra, szczerze, to są jacyś amatorzy, oni ciągle uciekają. Okej, tepa mnie ktoś. Okej, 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 mam Horusa, mam Horusa. Let's go, let's go, let's go, let's go. <laughs> O, on już wie, że go czeka śmierć. Dobra, chodź tutaj, let's go, leżysz. Ogólnie mega dużo osób się do mnie tepa. Dobra, spróbujemy ich zabić w takim razie. Okej, jest ziomeczek z przedmiotami. Ej, on chyba rezygnuje z całej bitki. <laughs> Dobra, zginął. Ej, dobra, naprawdę idzie całkiem dobrze. I szczerze, nawet nie myślałem o tym, że za moją głowę jest 10 milionów dolarów. Dobra, tepa mnie ktoś, tepa mnie ktoś. Dobra, mamy ziomeczka. Dobra, spróbuję go rozwalić, tak szczerze. Bo zginął! <laughs> Zginął, nie zdążył założyć totemu! Zabiłem go! Jaki lamus w ogóle! Więc następnie naprawiłem seta i zacząłem tepać graczy. Dobra, w międzyczasie jestem za tym, żeby sprzedać moje przedmioty, które posiadam. Cały shulker krystali za 100 tysięcy dolarów. No potrzebuję jakiekolwiek pieniądze. Dobra, sell. Zawsze to jest coś, no. Dobra, cały shulker totemów jeszcze. No nie będę ukrywał, bardzo potrzebne są mi pieniądze, a fajnie było sobie to posprzedawać. Takie głupie spodnie za 70 tysięcy sprzedają? Dobra, sprzedaję to po 90k. Wydaje mi się, że to powinno na luzie pójść. Dobra, zlatują te spodnie wszystkie. Te netherite'owe na pewno pójdą, ale one pójdą mega drogo, drogo, więc za 150k je sprzedam. Albo nawet za 200k w sumie. Szczerze, w tym odcinku prawdopodobnie zostanę w ogóle jednym z najbogatszych graczy na serwerze. Dobra, miecze za ile idą? 150 kafli, proszę bardzo. No jestem pewny, że ktoś pokupuje te zaraz przedmioty i po prostu zaraz będę jakimś mega bogolem. Dobra, zlatują klaty.
I tak dosłownie pozbyłem się większości moich przedmiotów. Okej, pierwsze przedmioty już się sprzedają. Że ja będę zaraz jakimś milionerem. Dobra, moi drodzy, właśnie zostałem już milionerem. Mam milion na swoim koncie. Sprzedałem no większość swoich przedmiotów, więc no cieszę się z tego. Znaczy no większość, no szczerze nie sprzedałem bardzo dużo przedmiotów, bo aktualnie jeszcze mam no ich tyle aktywnych ofert. Także no jest naprawdę grubo. Jednak nie było czasu do stracenia, więc zacząłem tepać się dalej do następnych graczy. Dobra, no co, tepamy się dalej. Czuję, że to może się naprawdę różnie skończyć, no ale dobra, zaryzykujmy. Dobra, ktoś mnie tepa, ktoś mnie tepa. Okej, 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 okej. Ziomeczek bez przedmiotów. Tepnął jeszcze do swojej bazy, co jest? Co za typ? Ej, dobra, no to jest hit. Enchant, wszystko. Patrzcie, tepnął się tu znowu. Żegnam pana. Ej, no okradłbym go ogólnie. I w ogóle Sugarcane jest w ogóle chyba mega drogi. Za 100 kafli staka sprzedają. Dobra, sprzedam to za 8K. Wydaje mi się, że to się w ogóle sprzeda. Okej, on tutaj cały czas sobie będzie biegał. No dobra. Stary, nie chcę ci niszczyć gry, więc cię zostawię. Więc zacząłem tepać się dalej. Okej, ktoś mnie tepa. Dobra, totem od razu na start. Okej. O kurde, bratku! Bratku! Ty już wiesz, jak to się skończy, nie? To dobrze, że wiesz. Papa! <laughs> Papa, proszę pana. Dobra, tepa się do mnie następny gracz, jakiś Bartuś. Dobra, od razu staję na bombę. Taki jest plan. Okej, okej, okej. Czemu nie dostał żadnych hitów? Dobra, chodź tutaj, no. Okej, okej, no dostaję trochę bomby. Chyba nie chcę się z nim bić, on jest chyba za dobry, takie mam wrażenie. Kurde, no nie chcę się z nim bić, on jest za dobry, on jest za dobry. Tepam się do tego świata. Tepnij mnie. Nie chcę mnie tepnąć, what the shit? Dobra, ty! Dobra, była szansa, była szansa. Dobra, nie, no odpuszczamy, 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 odpuszczamy. 100% odpuszczamy. Ja się po prostu nie chcę z nim bić, bo on mnie rozwali, po prostu. Więc na spokojnie sobie uciekłem. A skoro miałem przetrwać 24 godziny na tym serwerze, mając zlecenie, to postanowiłem zrobić trochę innych rzeczy. A między innymi była to baza. Dobra, słuchajcie, czas zbudować bazę. Ja nie mam praktycznie żadnych przedmiotów, znaczy nie mam żadnej bazy, gdzie nie mam gdzie chować tych przedmiotów, więc w sumie warto by było chyba coś sobie zrobić. Oczywiście trzeba to przykryć. W sumie, czekajcie, najlepiej zrobić to w sumie dirtem. Okej, legitnie, legitnie, imo. A następnie wkopałem się na sam dół. O, w ogóle znalazłem ten. Znalazłem ametyst. Ty, ametyst jest mega, mega mocno warty. Dobra, mega to się opłaca. Jednak ja kontynuowałem szukania miejsca na bazę. Dobra, moi drodzy, te miejsce będzie mega dobre. Dlaczego? Ponieważ jest tutaj lawa. A jak pamiętacie, najlepiej stasze robić pod lawą. Ktoś sprzedaje potkę na resistance. Nie za bardzo. Koks za 10 milionów? What the shit? Za 85k. Dobra, kupmy sobie chociaż jednego koksa. I uwierzcie mi, że tutaj będzie naprawdę idealne miejsce na bazę. Robimy to coś w tym stylu. Tutaj lawa znika i dosłownie pod jeziorkiem lawy będzie nasza baza. Więc zacząłem tu trochę rozkopywać i zacząłem stawiać pierwsze skrzynie. Mega się cieszę, bo w końcu będziemy mieli swoją bazę. O, bloki ametystu, zarąbiście. Dobra, robimy bazę z ametystu. A po kilku minutach wyglądała ona już tak. Dobra, moi drodzy, patrzcie sami, jak mi się udało tutaj udekorować. No nie wygląda to jakoś mega pięknie, jest to mój pierwszy staż w ogóle w życiu, jaki robię. No i wyglądało w ten sposób. Tu będą sety, jakieś totemy i tak dalej. Wydaje mi się, że fajnie to wygląda i po prostu tak na razie to zostawimy. Ja pierdzielę, szczerze, jaram się. Więc teraz nie zostało mi nic innego, jak zacząć tepać się do graczy.
No nic, moi drodzy, mamy jakieś przedmioty. Myślę, że jestem gotów na bicie się. O fuck, dobra, ktoś mnie tepnął, ktoś mnie tepnął, ktoś mnie tepnął i to mi się bardzo chyba jeszcze nie podoba. Okej, ciekawa sytuacja, tragiczny trap, moim zdaniem naprawdę tragiczny, stary. Ewidentnie pomyliły ci się tryby, nie? Dobra, spróbujemy jeszcze raz. Okej, dostał z knoka i spadł, no i moi drodzy, kill! Free kill, moi drodzy. Let's fucking go. Dobra, dokupmy trochę pereł. What? What the shit? Co tu robi gracz? Chwila, chwila, czekajcie, czekajcie, no kurde, stary. Dobra, jest dobry, jest ziomek dobry, lepszy ode mnie. Okej. Leżę! Tak oto straciłem wszystkie swoje przedmioty oraz 10 milionów powędrowało do tego gracza. A dodatkowo będę musiał komuś z was rozdać 500 zł na craftcube.pl, więc piszcie swoje niki w komentarzu, zostawcie lajka, zasubskrybujcie kanał i podbijcie ten film. Niestety, moi drodzy, zginąłem. Nie chcę kończyć tego filmu, więc po prostu, moi drodzy, biorę kolejnego seta. Jezu drogi, nawet miecza nie mam. No nic, moje ostatnie przedmioty, które posiadam, wykorzystamy na tepanie się dalej, no. O, już mnie tepa, już mnie tepnął, już mnie tepnął ziomeczek. O, tepnął mnie Horus, tepnął mnie Horus, tepnął... Pff, zginął! Jakim cudem? Rzucił perły i zginął! Ja pierdzielę, co za ziomek! Szczerze, myślałem, że to już jest moja śmierć. Oho, tepa mnie ziomeczek następny. Proszę cię, proszę cię, proszę cię, spokojnie. Okej, nic nie ma, nie wierzę. Leży, dobra, leży. Aż w końcu to jakiś gracz się do mnie tepnął. Maciej, następny jakiś gracz. A znowu ziomeczek bez itemów. Leży, 10 shardów za darmo. O, ziomek z przedmiotami! Dobra, zaczynamy bitkę. O fuck, o fuck, o fuck, okej, on też coś ogarnia. No dobra, stary, uspokój się, uspokójmy się. Mamy aferę, mamy aferę. Jak mi się nie podoba, jak oni grają, nie? To jest masakra czasami. To się czasami nie da grać, kurczę pieczone. Aha! Leżę! Dobra, leżę, leżę, kolejny raz! Dobra, nie mam przedmiotów już nawet. Mam 2 miliony ponad. Jestem w topce hajsu gdzieś, ale no to dalej nic nie zmienia, bo jestem mega biedny. Moi drodzy, wbijajcie do Donut SMP, zostawcie lajka, subskrybujcie kanał i to tyle. Na razie.